Cześć wszystkim, ja się nazywam Jacek Honkisz, a to jest Hawkeye, czyli cotygodniowe podsumowanie tego, co działo się w tenisie w ubiegłym tygodniu. No i co prawda dotarliśmy do tego, już w zasadzie jesteśmy na 3/4 tego wielkoszlemowego sezonu. Oczywiście jeszcze masa turniejów przed nami, ale Wimbledon można uznać za zakończony. Niestety z perspektywy Polaków, zwłaszcza z perspektywy singlowej, ten pierwszy tydzień w zasadzie wyeliminował wszystkie nasze nadzieje, ale został Janek Zieliński i został do końca. Grał do wczoraj, wygrał z Tajwanką Hsieh i to jest drugi tytuł wielkoszlemowy w mikście, w ogóle w życiu Janka, no ale też w mikście jest jeszcze w dodatku w tym roku. To jest coś niesamowitego. Z 38-letnią Tajwanką, no i to w takim momencie kariery, gdzie ona w zasadzie no, już jest zdecydowanie na tej ostatniej prostej, ale grali ze sobą 3 razy i mają na razie zwycięstwo, półfinał w Paryżu i znowu zwycięstwo w Wimbledonie. Także nieprawdopodobny był to run, ale ja głównie skupiam się tutaj na wyczynach singlowych, więc oczywiście ogromne gratulacje dla Janka. To jest fantastyczna historia, też ta partnerka Janka Hsieh to też jest niezwykle sympatyczna zawodniczka, też oglądanie i to wyszkolenie techniczne zwłaszcza, no to robi wrażenie ogromne. Natomiast mimo wszystko skupię się tutaj na tych wyczynach singlowych. Skupię się, chociaż wbrew pozorom to nie był wielki szlem, który pewnie jakoś wyjątkowo zapamiętamy, ale zanim przejdę do tego, to chcę tylko przypomnieć, że sponsorem tego serwisu jest bookmacher Betclic. Z kodem TBD macie szansę na świetne bonusy, także serdecznie zachęcam do skorzystania z oferty. Link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. No i właśnie, trochę od tego chciałbym wyjść. Nie wiem, czy jeżeli ktoś mnie za 2-3 lata zapyta o Wimbledon w 2024 roku, to czy będę umiał powiedzieć jakieś wspomnienie, jakiś mecz, który jakoś wyjątkowo mi się zapamiętał. Wydaje mi się, że był to jakiś taki szlem trochę bezpłciowy i nie dlatego, że w ogóle nie było emocji, bo były, ale jak już były, to zazwyczaj ten poziom sportowy trochę kulał, a z drugiej strony takich meczów na naprawdę ogromnym, wielkim poziomie, wyrównanych spotkań, no to było w zasadzie na palcach jednej ręki. Ja od razu przypominam sobie ten ćwierćfinałowy mecz Sinnera z Miedwiediewem, ale to też był mecz, w którym Włoch zmagał się z problemami zdrowotnymi. To też był taki mecz, w którym on nie grał na 100%.
Niestety ten finał nie nawiązał do tego, co oglądaliśmy w zeszłym roku, bo jeżeli chodzi o panów, to z półfinałów w zasadzie wypadł tylko Sinner. Cała trójka w zasadzie została w tych półfinałach. Te półfinały dosyć podobne, bo Alcaraz też grał z Miedwiediewem rok temu, a Djoković właśnie wtedy rywalizował z Sinnerem, gdzie wygrał 3-0, teraz wygrał 3-0 z innym Włochem, Lorenzo Musettim. Niestety jest to no, taki obraz tego Wimbledonu u panów w zasadzie od półfinałów bez żadnych emocji. Trochę ten pierwszy set Miedwiediewa z Alcarazem sugerował, że tutaj możemy oglądać coś niesamowitego, że może też Rosjanin napsuje trochę krwi Hiszpanowi, że będziemy oglądać zacięte spotkanie, ale w zasadzie odkąd Alcaraz złapał taki swój optymalny rytm, to wyglądało to dość podobnie jak w zeszłym roku, gdzie też właśnie się trochę przejechał po Miedwiediewie Alcaraz. No i tutaj, kiedy Djoković doszedł do finału, pokonał Musettiego, a w ćwierćfinale miał ułatwione zadanie, w zasadzie nie miał ułatwionego zadania, po prostu awansował bez gry. O ile Casper Ruud w ćwierćfinale dzięki Djokoviciowi ostatnio awansował do gry, bez gry w ćwierćfinale, no to tak samo teraz Djoković, ale to on miał to ułatwienie, bo z gry wycofał się naprawdę groźny Alex de Minaur, który gra po pierwsze bardzo dobry sezon, bo awansował teraz na 6. miejsce, to jest jego życiówka, to jest po pierwsza sprawa, ale druga sprawa to jest to, że on fantastycznie gra na trawie i kapitalnie wytrzymuje kondycyjnie, niesamowicie dużo biega. No to jest taki zawodnik, który naprawdę przed tym spotkaniem zastanawiałem się, jak może zagrozić de Minaur Djokoviciowi, bo jeżeli tutaj Nole nic nie wymyśli, to nawet jeżeli wygra, to może to być okupione ciężkimi urazami na zdrowiu. I nie chodzi mi tu oczywiście o żadną kontuzję, ale po prostu o to, że po takim 3, 3,5 godzinnym, 4-godzinnym spotkaniu Djoković, zakładam, nie byłby już tym samym Djokoviciem w późniejszych rundach. Tutaj miał po pierwsze więcej odpoczynku, po drugie no, ten wysiłek się o wiele bardziej rozłożył w czasie, no i to półfinałowe starcie również przebiegło w zasadzie idealnie po myśli Novaka Djokovicia, bo w zasadzie bez jakiejś większej presji, bez takiego stanu zagrożenia. Lorenzo momentami grał pięknie, to jest zawodnik, którego niezwykle super się ogląda. Naprawdę oglądanie to jest czysta przyjemność, ale jednak poziom sportowy czasami trochę odbiegał od tej najwyższej półki, bo to był oczywiście wynik ponad stan Lorenzo Musettiego. Natomiast widać było momentami, jak on potrafił bronić piłek meczowych, jak potrafił ten backhand po linii uruchamiać, no to było coś niesamowitego. Natomiast no, tego było za mało. Jednak jeżeli chodzi o grę na tym najwyższym poziomie, to zdecydowanie brakuje takiej regularności bardzo często. No i to jest taki główny zarzut w zasadzie do większości z tych aktorów drugiego planu, można tak to nazwać, że to nie jest problemem, że oni gdzieś tam tenisowo odstają. Możemy zbudować highlights naprawdę z genialnych zagrań, ze świetnych piłek, ale koniec końców gdzieś w starciu z najlepszymi brakuje regularności. I to jest coś, czego nie można tak przeboleć czasami, bo nie wiadomo, kiedy Lorenzo będzie znowu miał taką szansę, kiedy będzie miał znowu taką okazję. No a tutaj w zasadzie 3-0 dość gładko, a przecież on już grał z Nowakiem Djokoviciem na Wielkim Szlemie, wygrywał z nim nawet 2-0 na Wielkim Szlemie. Wtedy też to przegrał, ale to był taki Musetti, który był jakoś chyba w takim miejscu, gdzie chyba wszyscy skazywali go na porażkę i przez to gdzieś miał taki większy luz. Tutaj widać było, że tego luzu brakowało. No i w zasadzie Djoković po takim dosyć łatwym tym drugim tygodniu awansuje do finału i gdyby tutaj Musetti odebrał mu jakiś set, przeciągnął go godzinę dłużej, gdyby miał 3-4 godziny gry więcej, no nie więcej, w ogóle po prostu gry z Alexem de Minorem, to po tym awansie do finału mógłbym, jakby ktoś mi pokazał wynik tego meczu finałowego, pomyślałbym sobie, okej, Djoković po prostu nie wytrzymał tego fizycznie, jest to zupełnie normalne, ale patrząc na to, jak Djoković radził sobie przez cały ten turniej, patrząc na to, jak dobrze się prezentował w momentach, kiedy grał i jeszcze w dodatku miał o wiele więcej odpoczynku, no to wydawało mi się, że tutaj ten finał będzie, no jeżeli nie wyrównany pięciosetowy, taki nawiązujący do tego zeszłego roku, no to przynajmniej trzymający gdzieś ten poziom w miarę zbliżony, ale tutaj Djoković wyglądał na osobę, która właśnie fizycznie odstaje kompletnie, przede wszystkim siłowo. Ja to widziałem w wymianach, że Djoković wyglądał momentami, jakby nie miał żadnego sportowego argumentu, żeby wygrać z Carlosem Alcarazem. Zwłaszcza w końcówce trzeciego seta. Tam Alcaraz stracił, w zasadzie miał 3 piłki meczowe, 40-0 i stracił tego gema, odrobił Djoković. Natomiast tych piłek wygranych przez Djokovicia, no to w tym momencie sobie żadnej nie przypominam, ale być może gdzieś tam się jakieś zdarzyły, ale generalnie to są momenty, gdzie Alcaraz atakuje i się myli, gdzie Alcaraz próbuje zaryzykować, gdzie próbuje przyspieszyć tą piłką i się myli. I no to było dla mnie martwiące, bo to, że gdzieś tam Alcaraz będzie wygrywał, przegrywał punkty, ok, ale jeżeli wszystko jest grane na warunkach Alcaraza, kiedy Djoković gra, ale jakby bardziej, no jakby to w ogóle nie był Djoković. Grał po pierwsze, no siła uderzeniowa wiadomo, będzie mocniejsza u Alcaraza w tym momencie, on gra mocniej, ale Djoković grał, jakby był bez pomysłu, jakby nie wierzył nawet, że można specjalnie zagrozić temu Alcarazowi.
I oczywiście bardzo trudno jest rywalizować z Hiszpanem, a tym bardziej, kiedy ma się jakiś zabieg na kolanie robiony w zasadzie tuż przed imprezą, a tym bardziej, kiedy się ma 37 lat. I to oczywiście musi być bardzo trudne. Natomiast no, takiego przebiegu, zwłaszcza tych dwóch pierwszych setów, 6-2, 6-2, kompletna, kompletna dominacja Alcaraza, który zagrał bardzo dobry mecz, ale momentami naprawdę nic nie stało na przeszkodzie, żeby Alcaraz zamknął tego trzeciego seta 6-4 i w zasadzie Djoković niewiele zrobił, żeby do tego stanu doprowadzić. Teraz sobie przypominam, było 15-0 po podwójnym błędzie serwisowym, a potem po drugim serwisie był agresywny return i to jest taka jedna w zasadzie, który już potem Alcaraz nie utrzymał tego returnu. No to faktycznie to była jedna taka piłka, która gdzieś tam była rozegrana na warunkach Djokovicia. Ciężko to powiedzieć o rozegrana, no gdzieś tam rzucił po prostu w nogi bardzo dobrze, bardzo mądrze, ale kiedy Alcaraz serwował pierwszym serwisem, to ten return był za słaby, nie był jakoś specjalnie intencjonalny, to często było takie ratowanie, często Djoković grał tak właśnie ratując się w tym meczu. Piłka meczowa to też wiele podsumowuje, gdzie tam jest wrzucona piłka w połowę siatki po drugim serwisie Alcaraza. To był naprawdę bardzo słaby mecz. Momentami miał kilka dobrych akcji, takich, które można sobie wrzucić w highlights i obejrzeć, ale no, na pewno jesteśmy trochę rozpieszczeni tym, jak wyglądają mecze Djokovicia z Alcarazem i nie tego się spodziewaliśmy. Natomiast Djoković nie wiem, czy dochodzi do ściany, no bo jednak to jest finał wielkoszlemowy, ale jak spojrzy się na Novaka Djokovicia, spojrzy się na to, że on naprawdę nie rywalizował z kimś, kto mógłby naprawdę bardzo tak konkretnie zagrozić Djokoviciowi. Cieszyłem się, że to nie jest Aleksander Zwierew w półfinale. Tam pewnie miałby o wiele, wiele trudniej, bo siłą rzeczy, nawet jak Zwierew nie jest w najwyższej formie, to ten serwis i ten styl gry zawsze będzie bardzo niewygodny. Natomiast ten turniej był skrojony pod Djokovicia. Oczywiście mam w pamięci jego operację, mam w pamięci to, że cały ten sezon nie wygląda tak dobrze, jak mógłby sobie to wymarzyć, ale mnie się wydaje, że naprawdę lepiej wyglądał Djoković na Roland Garrosie, nawet mając Cerundolo wracając, albo jeszcze wcześniej z Musettim chociażby, niż tutaj na trawie na Wimbledonie. Momentami grał fantastycznie, ale to nie był taki Djoković, który byłby niepokonany. Gdyby po drugiej stronie jeszcze był Sinner, Miedwiediew, wydaje mi się, to wszyscy ci zawodnicy, wydaje mi się, że spokojnie do tego finału tak samo doszliby jak Nole. I niestety tak szybko ten finał się skończył, tak uciekł, a miałem taką nadzieję, że jeszcze ten tiebreak wyciągnie Djoković i może też Alcaraz jakoś też mentalnie się coś zadzieje, że będzie więcej dramaturgii, że będzie więcej jakichś, nawet kosztem poziomu sportowego, że będzie po prostu więcej emocji. Bo tego poziomu sportowego na przykład u pań trochę brakowało, ale emocji już jak najbardziej nie. Jeżeli chodzi o panie, no to Jasmine Paolini, niesamowita jest to zawodniczka. Zawodniczka, która dotarła do drugiej rundy Wimbledonu przed tym sezonem najwyżej, a teraz wygrała, doszła do finału, wygrała 6 meczów. 6 meczów w jednym turnieju. A Krejcikova to zawodniczka, która w tym roku w ogóle jest na minusie. Ona przed tym turniejem miała 7 zwycięstw, 9 porażek, a tutaj wchodząc na trawę na Wimbledon 7-0. Wiadomo, 7 meczów trzeba wygrać, żeby sięgnąć po tytuł. No więc abstrakcyjnie w zasadzie to wygląda, takie zestawienie. Jeszcze pomijając, jakby ktoś wyrwał to, co się działo z Paolini przez ostatnie parę miesięcy i gdzieś pokazał taki zestaw finałowy zawodniczki, która przedtem jest na minusie, a druga, która nigdy nie osiągnęła tej trzeciej rundy, a drugą to chyba raz osiągnęła. To naprawdę abstrakcyjne zestawienie. I tutaj dla mnie to jest takie ogromne świadectwo tego, jak wiele robi mental. To jest coś niesamowitego, bo Jasmine Paolini, jeżeli chodzi o jej drugi serwis, no to go nie ma. No to naprawdę, jeżeli chodzi o korty trawiaste, to ten drugi serwis to były czasami wystawki takie, że równie dobrze mogła robić podwójny błąd serwisowy. Ten pierwszy już trochę lepszy, ale generalnie nie ma takiego arsenału Paolini, żeby wygrywać z jakimiś big hitterkami, żeby naprawdę świetnie się broni. Oczywiście ona trochę stoi też tą obroną, natomiast jednak brakuje tego arsenału w ofensywie. Fajnie wychodzi do siatki. To jak ona potrafi kończyć przy siatce, to też jest taki niedoceniany aspekt, a to jak ona potrafi kończyć, tak często schodzi takim trochę, nawet nie wiem czy półwolejem, ale złapana 3 metry, 2 metry za siatką, odgrywa praktycznie z ziemi ten forehandowy wolej, a piłka wchodzi idealnie, ona trafia bardzo czysto, jest bardzo dobrze wychodzi ta gra przy siatce, a nie jest to zawodniczka, której warunki fizyczne tak na pierwszy rzut oka pozwalałyby powiedzieć, ok, ona powinna grać przy siatce. Technicznie wiadomo, jeżeli jest się niższym, to siłą rzeczy trzeba trochę więcej popracować na nogach. Często trzeba trochę więcej wybiegać ten punkt. Ona ma 28 lat, ona tego biegania, odbijania już ma miliony, pewnie dziesiątki milionów odbitych piłek, więc ona doskonale sobie z tego zdaje sprawę. Natomiast żeby wyjść, grać o największe rzeczy, jak w półfinale, jak w finale momentami i mieć taki luz, i to obie wydaje mi się, ale przede wszystkim Paolini, ona tak aż promienieje taką beztroską trochę w tym. To w meczu z Donną Vekić niesamowicie było widać, gdzie Donna Vekić tutaj płakała, widać było, jak przerasta ją też ten mecz i momentami potrafiła naprawdę Paolini zepchnąć do takiej defensywy, do rozpaczliwej obrony i załatwiać sobie szybko wygrane punkty i wydawałoby się, że jeszcze chwilę przyjmie inicjatywę, zaraz wygra, a później znowu coś się działo z Donną Vekić i gdzieś nie była w stanie tego domknąć, a Paolini jakby w ogóle nie zdawała sobie sprawy ze stawki tego meczu, z wagi tego meczu. Jakby ktoś jej powiedział, że to jest najważniejszy mecz, jaki grasz, ona by wyglądała, jakby w ogóle o tym nie wiedziała. Grając z Krejcikovą było już trochę inaczej, było więcej nerwów, ale tutaj Krejcikova to też jest zawodniczka, która niesamowicie potrafi wytrzymywać też to mentalnie. Ona grała bardzo dobrze, ale też ten mecz szarpany, 6-2, 6-2, 6, 6-2, no powiedzmy dwa sety po 6-2, a więc też takie sety, które były dość, no nie były wyrównane, po prostu jedna z nich przeważała. W tym jednym ostatnim secie no to przełamanie skończone no, bardzo słabym, fatalnym podwójnym błędem serwisowym. Gdzieś naprawdę uciekały często tak łatwe punkty i wydaje mi się, że tutaj to, jak musi sobie pluć w brodę Rybakina, która przecież słynie z tego, że jest świetna mentalnie, że potrafi wytrzymywać, a gdzieś Krejcikova miała 5-1, Rybakina dwie piłki od seta i wydawało się, że za chwilę, no jakby ktoś mi powiedział, postawiłbym 100 ekspertów tenisowych i pokazałbym wynik 5-1, 30-0 Rybakina Krejcikova aktualnie w tym konkretnym kontekście, czyli Krejcikova wraca w półfinale na minusie w tym roku, Rybakina to Rybakina. Czy na 100 ekspertów chociaż jeden by się znalazł, który postawiłby swoje pieniądze na Krejcikową? Nie wydaje mi się, naprawdę nie wydaje mi się. A tutaj też w drugim secie 3 breakpointy dla Rybakiny. Wszystkie obroniła Krejcikova, a zaledwie jeden miała Krejcikova, wykorzystała go. I w trzecim secie już bez breakpointa u Krejcikowej, a tylko jeden Rybakiny i to wystarczyło, bo ona tego breakpointa nie obroniła. Coś niesamowitego, jak Krejcikova potrafi czasami te mecze grać brzydko i nie jest to zawodniczka, która gra najpiękniejszy tenis, chociaż momentami ten forehand gra jest fantastyczny. Z backhandem widać było zresztą, jak Paolini usilnie obija ten backhand Krejcikowej, bo on jest po prostu dużo słabszy forehand, znakomicie lepszy oczywiście. Natomiast no, to nie jest taka zawodniczka, którą, to nie jest Ons Jabeur chociażby na Wimbledonie, który tak chętnie by się oglądało, patrzyło na co wymyśli Tunezyjka. No to był taki mecz, który można by było puścić w trzeciej rundzie i równie dobrze to byłby po prostu fajny mecz trzeciej rundy, ale na finał Wimbledonu ten poziom trochę uleciał. Wiadomo, że jeżeli gra się finał jakiegokolwiek wielkiego szlema, to zawsze jest, zwłaszcza jeżeli to są zawodniczki, które jeszcze nigdy tego nie wygrały. Okej, Krejcikova wygrała wiele razy, ale Krejcikova w zasadzie też wchodzi na ten mecz Wchodzi na ten mecz w zupełnie takim momencie, kiedy mało kto stawiałby na nią przed Wimbledonem. Ona oczywiście wygrała Rolanda Garrosa, wygrała wiele tych turniejów w deblu, to też na pewno dało jej takie obycie z tą presją i w ogóle, ale gdzieś tam w zasadzie po żadnej z nich tak widocznie nie było widać, że są jakoś bardzo zestresowane, ale widać było, chociażby kiedy Krejcikova miała pierwsze piłki meczowe, no że jednak ta ręka drży, że ona nie jest taka sama, a później Paolini, kiedy miała szansę wrócić, to też było od razu ta presja spowodowała, że te uderzenia były momentalnie o wiele słabsze, więc poziom tenisowy przeciętny. Dramaturgia była i była i trzysetówki w półfinałach, dwie trzysetówki, w finale trzysetówka i dosyć wyrównane i do końca nie wiadomo było, co będzie. To oczywiście może się podobać, ale ja nie wiem, czy jest chociaż jeden taki mecz, którym gdzieś właśnie można by było zapamiętać to spotkanie z powodów czysto sportowych. Wydaje mi się w tym momencie, że nie. Jeżeli chodzi o panów, był też ten mecz Fritza ze Zwieriewem, ale z drugiej strony Zwieriew po tym 2-0 też miał jakiś problem zdrowotny. W ogóle na tym Wimbledonie to w zasadzie w każdej rundzie przynajmniej jeden walkover, przynajmniej jedna kontuzja się musiała wydarzyć, więc to też odbierało z takiej dramaturgii spektaklu, a poza tym oprócz tych no, były takie jakieś naciągnięcia, chociażby albo tak jak Zwieriew, gdzie on dograł, ale widać było do końca, że nie jest to taki Zwieriew, jaki oglądaliśmy chociażby na początku tego meczu. No, był to Wimbledon, wydaje mi się, taki, o którym łatwo będzie zapomnieć, wbrew pozorom. Trochę rozczarowujący, ale przynoszący naprawdę niezwykle ciekawe rozwiązania, takie no, nieprzewidywalne. No, pokazuje sport, tenis to jest taka dziedzina kompletnie nieprzewidywalna. Widać, że po prostu też najlepsze zawodniczki, najlepsi zawodnicy, oni są naprawdę na zbliżonym poziomie, naprawdę decydują niewielkie detale, a w tym detalu u pań chciałbym zwrócić uwagę na mental, bo to jest coś niesamowicie niedocenianego często. To, jaką radość ma Paolini, ona wchodzi do tej czołówki, wchodzi do topki i rankingu Race i teraz w ogóle tego ogólnego rankingu i wchodzi do niego, jakby zupełnie nie miała tej świadomości, że musi teraz odbyć jakąś długą drogę, że już jest, nie wiem, zbyt wiekowa na to, żeby osiągnąć swój pik, bo przecież ma 28 lat, a jeszcze wcześniej nic wielkiego w tenisie nie wygrała. Jakby ona o tym w ogóle nie wiedziała, jakby nie wiedziała, że tym trzeba się stresować. To jest coś nieprawdopodobnego, jak ona ma taką autentyczną radość z gry. Krejcikova jest bardziej taka chłodna, wyrachowana na korcie, no ale to też pokazuje, jak ona potrafi się skupić, jak potrafi wytrzymać mentalnie. To też jest oczywiście coś takiego wartego uwagi. Zresztą przecież tak samo na Roland Garrosie, kiedy ona wygrywała, no też z Pawluczenkową grała i też nie zagrała wtedy, to nie był wybitny turniej Taki wybitny, że to był niezwykły tenisowy poziom. Sakkari przecież pamiętny mecz, niezwykle też tam kontrowersje były, ale też był po prostu bardzo wyrównany. Ona to wszystko wytrzymała. I Krejcikova czasami nie dojeżdża poziomem sportowym, faktycznie, ale mentalnie ona jest nieprawdopodobnie mocna. Jeżeli chodzi o mental, to też takie hasło mental chciałbym, żeby się wybiło z tego podcastu, bo z drugiej strony u panów Carlos Alcaraz wygrywał swój czwarty tenisowy wielkoszlemowy tytuł. Czwarty raz grał w finale, on każdy z tych finałów wygrał, grał z Djokoviciem dwukrotnie, wcześniej z Casperem Ruudem, no, grał generalnie i wydawało się, że nie ma mocnych na Djokovicia w zeszłym sezonie chociażby. Zwłaszcza ten początek się tak wydawał, że w zasadzie zmiecie go za chwilę Novak Djoković. Tutaj już w ogóle dominacja, ale on też ma taki niezwykły luz grania w tych finałach. On oczywiście czasami ma spadki formy, ma delikatne zjazdy, to jest zupełnie normalne. On ma je coraz krótsze, coraz mniejsze i tak się będzie pewnie działo. To, że on 2-3 lata temu po wygranym Wielkim Szlemie miał zjazd, totalnie normalna sprawa. To, że on wygrał w takim wieku, to była ogromna rzecz. A to, że gdzieś będzie falowana forma, kompletnie normalne. Ale proszę zwrócić uwagę, jak on coraz te spadki ma coraz mniejsze, coraz krótsze, potrafi przepychać też meczem nie grając ładnie, a to też jest cecha największych. Więc no to też jest coś, na co trzeba zwrócić uwagę. Trzeba zwrócić uwagę u Carlosa Alcaraza, bo to jest mental, którego się nie nabywa tak po prostu. To nie jest tak, to trzeba się też urodzić z pewną predyspozycją, z pewnym jakimś takim z jednej strony ogromną wolą walki, a z drugiej strony z pewną taką lekkością, taką może nie zabawą, ale właśnie czymś, co pozwala przepychać takie spotkania. Czasami brakuje mi tego u Sinnera, bo Sinner to jest zawodnik, który właśnie kiedy gra dobrze, on moim zdaniem te podstawy tenisa ma opanowane najlepiej na świecie, jeżeli chodzi o tych młodych tenisistów. Moim zdaniem tutaj stoi dużo lepiej niż Alcaraz, ale gdzieś czasami brakuje tego jakiejś takiej, nie wiem, może bardziej wiary w to, albo takiej lekkości właśnie. Zaczyna z Miedwiediewem i też miał przecież tyle szans na powrót, tyle szans na wygranie tego, może jeszcze nie na wygranie seta, ale, czy meczu, ale gdzieś miał parę takich momentów na odrobienie strat. No i cały czas gdzieś Jannik Sinner nie był w stanie, był w stanie obronić piłkę na gema, doprowadzić do równowagi, wypracować sobie breakpoint, a później gdzieś się od razu usztywniał. I to jest coś, co będzie musiał nabyć i na pewno z czasem, jak długo będzie na fotelu lidera w pierwszej trójce, grał w finałach, w półfinałach, to będzie gdzieś przychodziło z czasem. Ale to, żeby jedno, dwulatek zagrał coś takiego, grał 4 finały wielkoszlemowe, 4 z nich wygrał na męskim poziomie Wielkiego Szlema, to jest nieprawdopodobny rezultat. Więc to też jest coś, na co trzeba naprawdę zwrócić uwagę i trzeba to podziwiać, cieszyć się tym, bo naprawdę takich tenisistów nie ma. To oczywiście pewnie są zwolennicy jednego, drugiego, gdzieś pewnie jest w tym jeszcze Rune, kilku innych tych młodych zawodników. Natomiast takich zawodników jak Carlos Alcaraz, który daje tyle takiej rozrywki na korcie, a przy tym właśnie grając z taką lekkością, chociażby to jak Alcaraz serwował na mecz i widać było, że to waży, bo widać było, że popełniał podwójny błąd serwisowy. Potem miał 3 piłki meczowe, przegrał 5 punktów z rzędu, Djoković wraca do gry, a on się potrafi gępuśnie uśmiechnąć, on potrafi gdzieś pokazać, jakby był zupełnie obok tego, albo gdzieś akceptujący to wszystko, że to się dzieje, to się może wydarzyć. Ogromna, naprawdę ogromna sprawa i taka umiejętność, po części nabywalna, ale po części taka, do której po prostu ją masz albo jej nie masz. I oczywiście jak grasz kilkanaście lat, no Djoković 24 wielkie szlemy, 12 czy 13 z nich przegrał, więc praktycznie połowa z nich to jest przegrana. Patrzymy na Djokovicia jako na absolutnego dominatora w tym momencie, pewnie jak na najlepszego tenisistę w historii, ale jak sobie pomyślisz, że on po drodze miał 12 czy 13, 14 chyba teraz nawet, nie? 13 albo 14 tych przegranych wielkoszlemowych finałów, no to jest przecież naprawdę kilkanaście razy musiał przełykać tę gorycz porażki tylko w finałach. To musi naprawdę wiele kosztować i też kształtować charakter, więc to jest długa droga, żeby być też w tym miejscu. To nie jest tak, że po prostu ją po prostu masz i jesteś tylko zwycięzcą. Tenis to jest trochę okrutny sport w tym wszystkim, że w Wielkim Szlemie 128 zawodników przyjeżdża na turniej, ale w zasadzie tak samo czujesz gorycz porażki, jak dochodzisz do finału i jak odpadasz w pierwszej rundzie. To jest też, musi być naprawdę bardzo bolesne, chociaż taka Paolini na pewno po dniu dwóch tę porażkę przeboleje i będzie też się cieszyć, bo trzeba się też cieszyć, całą karierę nie miała takich możliwości, a naraz dwa finały i jeszcze wygrany tysięcznik po drodze. Oczywiście z Igą na Roland Garrosie i tutaj to są zupełnie inne finały, on na pewno będzie boleć dużo bardziej. To takiego finału, żeby znowu była w finale Wielkiego Szlema i miała zawodniczkę w swoim zasięgu zupełnie, gdzie nie będzie underdogiem takim zdecydowanym, może się już to nigdy nie przydarzyć i ona na pewno ma tego świadomość. No ale wierzę, że też i Jasmine Paolini, i Novak Djoković, chociaż zupełnie w różnych sytuacjach też będą jeszcze walczyć, że Djoković, mimo że do tej pory nawet nie wygrał ani jednego turnieju w tym sezonie, co musi też niemiłosiernie go kłuć, to że tej motywacji mu jeszcze nie zabraknie, że obejrzymy go w świetnej formie na igrzyskach, że będzie jeszcze w Stanach i wierzę, że jeszcze Novak Djoković w tym sezonie podniesie trofeum za wygrany tytuł. No ale jeżeli chodzi o ten tydzień, o cały Wimbledon, to ja bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. To by było na tyle, ale słyszymy się już w przyszłym tygodniu, więc do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.